Bo teraz przenosimy się do Szprotawy, by poznać bardzo ciekawą historię pewnej budowy ziemnej. A czeka na nas przewodnik pan Maciej Boryna. Dzień dobry, panie Macieju.
Dzień dobry. Aktualnie termometr pokazuje 7 stopni Celsjusza. Niebo mamy zachmurzone, wcześniej trochę popadało. Co prawda słaby wiatr potęguje uczucie zimna, ale w Borach Szprotawskich, gdzie aktualnie jesteśmy, chłód nie jest tak odczuwalny. A przed nami, drodzy Państwo, Wały Śląskie, oficjalnie najdłuższy ziemny zabytek archeologiczny w Polsce. Zachowane odcinki o łącznej długości około 30 km ciągną się przez leśne obszary ziemi lubuskiej i Dolnego Śląska. Najbardziej spektakularny fragment zaobserwujemy pod Szprotawą, gdzie konstrukcja wałów mierzy u podstawy aż 44 metry, przy wysokości dochodzącej do 2,5 metra. Do niedawna wielka zagadka naukowa. Widziano w nich starożytne limesy rzymskie, fortyfikacje Chrobrego, a nawet szańce szwedzkie. Najnowsze badania lokują budowlę w późnym średniowieczu, a dowody wskazują, że była to zapora graniczna Księstwa Głogowskiego, powstała, by ukrócić nagminne wtedy napady zbójeckie i proceder omijania płatnych dróg.
Szprotawa, Maciej Boryna. Dziękujemy, panie Macieju. Teraz będzie